Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dawno nie było żadnego tutorialu jedną marką, dlatego dziś zapraszam Was na film, w którym będę wykonywać makijaż tylko i wyłącznie produktami marki Golden Rose. Co jakiś czas w moich filmach przewijały się już produkty Golden Rose, no ale nie było to na pewno zbyt często i nigdy nie robiłam faktycznie takiego zbiorczego testu, zbiorczej recenzji produktów tej marki. Dziś wszystkie produkty starałam się wybierać tak, żeby to były produkty mniej lub bardziej przez Was lubiane. Oczywiście sprawdzałam recenzje wszystkich tych produktów, ponieważ część z nich wybierałam jakby tylko patrząc na zdjęcia i na swatche na internecie, więc nie chciałam po prostu popełnić żadnej wtopy. I wydaje mi się, że wybrałam dość dobrze, przynajmniej bazując na tych informacjach, które zdążyłam już na ich temat zebrać przez kilka ostatnich dni, kiedy je testowałam. Mam tutaj wśród tego zestawu kilka naprawdę fajnych perełek. Mam tutaj również tą nową serię Nude Look, która wydaje mi się bardzo, bardzo interesująca. Jeżeli zaś chodzi o sam makijaż, będzie to smokey eyes. Natomiast nie takie zwykłe, zwyczajne smokey eyes, tylko chciałabym tutaj w ten makijaż wkomponować dwa metaliczne cienie już z kolorem. Jeden fioletowy, drugi bardziej zielonkawy. Na pewno makijaż zwieńczę też kępkami. Mam tutaj również kępki oczywiście marki Golden Rose, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak mi to pójdzie, zapraszam serdecznie do oglądania. Zostańcie ze mną. Wykonywanie makijażu zaczynam od posmarowania ust balsamem. Tutaj mam akurat kolor blueberry. No nie ukrywam, że przyciągnął mnie do siebie po prostu kolorem opakowania. Ten balsam ma SPF 15 i nakładam go przed makijażem po to, żeby usta już po prostu zaczęły się nawilżać, ale też po to, żeby później było mi dużo łatwiej zmyć z nich ewentualny podkład czy puder, który się osadzi na wargach. Przejdźmy do bazy i tutaj na temat baz Golden Rose zrobiłam naprawdę porządny, porządny research. No i dowiedziałam się, że chyba zdecydowana większość konsumentek tej marki najbardziej lubi właśnie tą bazę, czyli bazę matującą i bazę zmniejszającą pory i szczerze mówiąc po tych kilku dniach, kiedy zaczęłam ją testować, absolutnie mnie to nie dziwi, ponieważ szczerze mówiąc jest to jedna z lepszych baz matujących, jakie kiedykolwiek testowałam. Gdzie, jak pewnie pamiętacie, ja w ogóle nie lubię baz matujących, na sobie ich kompletnie nie używam, jeżeli już to na klientkach i to tylko punktowo gdzieś na nosie, czole, ponieważ zawsze się boję po prostu, że jakby wyrządzam więcej szkody niż pożytku, a w przypadku tej bazy ona jest tak delikatna i tak nieinwazyjnie wpływa na wygląd makijażu, że no, to jest zdecydowanie mój typ bazy, czyli taka baza, która faktycznie nie ma jakichś negatywnych skutków ubocznych, o tak bym to nazwała. Ten mat jest faktycznie widoczny, ale nie ma jakiegoś zapchania czy rolowania, co też jest niestety częste przy bazach silikonowych. Przechodzimy do podkładu i jeżeli chodzi o podkład, to tutaj zdecydowałam się na podkład HD, Soft Focus Flawless Finish. Zdecydowałam się na ten podkład ze względu na to, że po prostu bardzo odpowiadał mi jego opis. Opis świadczy o tym, że jest to podkład, który rozblurowuje cerę, czyli znowu mamy zblurowaną widoczność porów, jest lekki oraz ma średnie krycie, co dla mnie oznacza mniej więcej tyle, że to się krycie można również stopniować. I słuchajcie, no ciężko jest przez internet dobrać kolor podkładu, więc zdecydowałam się na 106 o nazwie Taupe oraz 102 o nazwie Ivory. I muszę Wam powiedzieć, że to był bardzo, bardzo dobry wybór, ponieważ 106 Taupe to jest idealny odcień oliwkowy. Szczerze mówiąc, ja nigdy nie widziałam właśnie w segmencie kosmetyków drogeryjnych podkładu, który byłby tak oliwkowy, jak właśnie ten Taupe z Golden Rose z tej serii. Naprawdę jest to świetny podkład. Jeżeli szukacie czegoś oliwkowego, widocznie oliwkowego, to na pewno zwróćcie na niego uwagę. Natomiast Ivory to jest taki idealny, neutralny kolor dla osób takich jak ja, które nie są ani bardzo żółte, ani bardzo różowe, więc czasami używam sobie tego Ivory samego, czasami mieszam je sobie po prostu ze sobą. Raczej nie używam Taupe samego, ponieważ ja nie jestem aż tak oliwkowa. Mam troszeczkę takich półtonów czasami, jak mi schodzi opalenizna, ale najczęściej jest tak, że używam po prostu albo samego Ivory, albo mieszam je ze sobą i nakładam je albo gąbeczką, albo pędzlem. Podkład ten jakby bardzo, bardzo dobrze w ogóle współpracuje właściwie chyba z każdym narzędziem. Myślę, że z palcami też by całkiem dobrze śmigał. Pokażę Wam oczywiście najpierw, jak wyglądają oba kolory na mojej dłoni. Nawet teraz z daleka widać, że one kolorystycznie dość dobrze wpasowują się w moją karnację. Na górze mamy 106, poniżej mamy 102 i no myślę, że dość dobrze widać, że oba kolory jakoś mocno od koloru mojej dłoni nie odbiegają. Natomiast dzisiaj zastosuję sobie tylko i wyłącznie kolor 102, żebyście mieli dobry obraz, jak ten kolor wygląda na mojej cerze. Pięknie ten podkład się wpasowuje, natomiast wystarczy się przyjrzeć, żeby było dobrze widać, że jak najbardziej wszelkie jakieś takie sytuacje typu pieprzyki, one cały czas przebijają, więc dołożę nieco w tych miejscach tego podkładu, natomiast i tak planuję tam jeszcze użyć korektora. Ten podkład, słuchajcie, z powodzeniem może być stosowany na co dzień. W związku z tym, że ja mam dość mocno opalone czoło, u mnie zawsze najdłużej ta opalenizna na czole się trzyma, dołożę w tym miejscu jeszcze odrobinę podkładu, natomiast tym razem będzie już to ten kolor taupe, ponieważ on jest ciemniejszy, nie będzie się po prostu odróżniał. Przechodzę do punktowego zakrycia jakichś takich drobnych, bardzo drobnych plamek, które jeszcze nie do końca zostały ukryte. I tutaj wspomogę się dwoma kredkami, dwoma korektorami w kredce z tej nowej serii Nude Look. Już Wam pokazuję, jakie mam kolory. Również tutaj nie wiedziałam do końca, w który kolor pójść, więc po prostu zdecydowałam się na dwa, mianowicie na 01 i 02. One się jakoś znacząco od siebie nie różnią. Natomiast jeżeli ktoś właśnie jest takim połówkowcem, czyli zwykle jedynka jest dla niego za jasna, a dwójka jest dla niego za ciemna, no to myślę, że jakby z tych dwóch korektorów w kredce będzie zadowolony, ponieważ one się jakoś znacznie właśnie od siebie nie różnią. Może powiedziałabym, że delikatnie jedynka jest ciut, ciut bardziej żółta, a dwójka bardziej neutralna. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o moją cerę, to ja tutaj jednak będę się posługiwać dwójeczką, żeby mieć pewność, że się idealnie ta kredka wtopiła w podkład. Podkład jest jeszcze cały czas ciepły, on dopiero co był właśnie wprasowany w skórę, więc kredka się z nim bardzo dobrze stopi, ale tak czy inaczej te kredki są miękkie, więc nie musicie martwić się o to, że porobią Wam jakieś dziury w podkładzie czy w korektorze, nic z tych rzeczy. Troszkę też dodam tego krycia w okolicach ust, ponieważ no jak wiecie, u mnie ta czerwień wargowa no jest bardzo jednak taka rozmyta. No i też może wspomogę się tutaj nieco mocniej przy nosie. No i teraz wystarczy po prostu wszystkie miejsca, gdzie nakładałam wcześniej kredkę, wklepać albo gąbeczką, albo palcem. Też się tutaj palec świetnie sprawdzi, ponieważ jest ciepły, więc jeżeli chodzi właśnie o wtapianie kredki w podkład, no to jest super rozwiązanie. No i słuchajcie, cera jest praktycznie idealna, właściwie przy pomocy tylko i wyłącznie dwóch produktów. Czas na okolice pod oczami. No i tutaj mam korektor HD Concealer, bardzo ładne opakowania, również Soft Focus, SPF 15. Mamy wyraźnie również podkreślone na opakowaniu, że rozblurowuje wszelkie linie uśmiechu. Również mamy takie pełne krycie, jest to korektor długotrwały i bardzo łatwo blendowalny dzięki temu, że mają gąbeczkę. Znowu, za gąbkami nie przepadam, ale słuchajcie, postanowiłam, że dam im szansę i wypróbuję coś, czego na co dzień nie używam, tym bardziej, że bardzo podoba mi się ta przemiana, której Golden Rose dokonało. Kiedyś to była taka właściwie tania marka, nic specjalnego, a od jakiegoś czasu naprawdę z tego co widzę to królują na salonach, <laughs> no, albo właściwie na YouTubach. I tutaj słuchajcie, mam dwa kolorki. Już Wam mówię, bo już oczywiście zdjęłam zakrętkę, no to tak, to nie było zbyt mądre. Ja słuchajcie, zamówiłam 05 i 03. Tak naprawdę jakbym zamówiła tylko jeden z nich, to pewnie nic strasznego by się nie stało, ponieważ one się od siebie jakoś, słuchajcie, bardzo, bardzo nie różnią. Już Wam pokazuję, co mam na myśli. Tutaj bliżej nadgarstka mam trójkę, bliżej palców mam piątkę. I tak naprawdę jak się im przyjrzymy, to piąteczka jest po prostu bardziej neutralna, trójeczka jest bardziej różowa i to jest jedyna różnica, ale jak widzicie, to nie jest jakaś taka totalnie hardkorowa różnica, żeby to faktycznie miało jakiś znaczący wpływ, więc jak się pomylicie lub postanowicie właśnie, postawicie tylko na jedną kartę, to też się nic nie stanie. Ja oczywiście użyję na sobie piątki, ponieważ jest bardziej neutralna, bardziej wpadająca w ciepłe tony. A zatem zaczynamy. I już przy pierwszym dotknięciu widać, że jest to naprawdę mocny Mocny korektor ja sobie nałożę, natomiast rozblenduję już osobną gąbką po to, żeby po prostu nie dokładać tego produktu, ponieważ jeżeli będę to robić cały czas przy pomocy tej gąbki dołączonej do produktu, no to niestety z każdym dotknięciem i próbą rozblendowania to niestety będę również dokładać tego produktu, a nie o to mi chodzi, żeby sobie zrobić machę pod oczami. Puder, moi drodzy, ja wiem, że wiele z Was pudru z Golden Rose transparentnego używa, ja nie. Także słuchajcie, dla mnie to była kompletna, kompletna nowość. Bezpiecznie zdecydowałam się na Longwear Finishing Powder, ponieważ jest biały, jest matujący, jest długotrwały, więc wydało mi się to najbezpieczniejszą opcją, jeżeli się nie ma doświadczenia z pudrami tej marki. Jego również używam już od jakiegoś czasu i wydaje mi się bardzo ok, nic tu jakby takiego efektu wow nie ma, ale na co dzień jest jak najbardziej w porządku, długo trzyma mat i tutaj absolutnie nie mam co do niego żadnych zastrzeżeń, po prostu fajny, transparentny puder, bardzo również bardzo fajne, poręczne pudełeczko, co też jakby nie jest zawsze oczywistością. Przechodzę teraz do konturowania i tutaj zastanawiałam się, czego użyć, ponieważ mam tak naprawdę dwa produkty do konturowania, przynajmniej jeżeli chodzi o ciemne partie twarzy. Mianowicie mam tutaj taki Contour Powder Kit, to jest takie trio, jasny kolor, średni do opalania i ciemniejszy do konturowania, ale mam również paletę wielofunkcyjną z serii City Style w odcieniu Warm Nude. Natomiast tak jak się przyjrzałam jej, to ten kolor tutaj do brązowienia twarzy jest dość podobny do tego właśnie środkowego z Contour Powder Kit, a ja potrzebuję jednak czegoś ciemniejszego i chłodniejszego, więc zdecyduję się właśnie tutaj tym razem jednak na klasykę. I nakładać będę ten produkt dużym pędzlem do pudru, ponieważ chcę mimo wszystko uzyskać dość naturalny efekt konturowania. Nie zależy mi na jakimś przerysowanym efekcie, wiecie, ostrych linii. A pędzle do pudru, jeżeli jeszcze tej techniki nie stosujecie, to bardzo polecam, bo pędzle do pudru właśnie świetnie sprawdzają się mimo wszystko do wykonturowania twarzy, ale do stworzenia też bardzo naturalnego, fajnego efektu takiego obłoczka bez jakichś wyrazistych linii, bez jakichś kresek na twarzy, których byśmy nie chcieli. Przechodzę teraz do oczu, a tak naprawdę jeszcze do oprawy oczu, czyli oczywiście brwi, nie można o tym zapomnieć. I tutaj tak naprawdę makijaż brwi zacznę od nałożenia na nie takiego primera, który, słuchajcie, jest do ust, ale takie primery do ust świetnie sprawdzają się właśnie jako baza pod wszelkie produkty suche na brwiach. To możecie potraktować po prostu jako taki sztyft, który Wam znacznie ułatwi malowanie tych brwi, ponieważ one będą zwyczajnie lekko kryjące, lekko klejące.
I będzie się zdecydowanie łatwiej po nich malować, ale też będzie je zdecydowanie łatwiej też po prostu ułożyć poszczególne włoski. Jeżeli macie takie niesforne włoski, niesforne brwi jak ja, to naprawdę polecam ten patent. Niektóre marki mają w swoich ofertach takie primery właśnie pod makijaż brwi, ale słuchajcie, to się naprawdę za specjalnie nie różni od tych primerów do ust, więc po co przepłacać? No i teraz brewki mam przygotowane do dalszej pracy, a więc przechodzę do nadania im kształtu, wypełnienia braków i tutaj posłużę się produktem Eyebrow Powder, to jest cień do brwi z witaminą E w kolorze 102. Ja specjalnie wybrałam taki typowo blondynkowy. Ja wiem doskonale o tym, że kredki Golden Rose są bardzo znane i bardzo lubiane, ale słuchajcie, ja po prostu chciałam wypróbować coś innego. Chciałam wypróbować coś, o czym mam wrażenie, że od jakiegoś czasu się troszkę zapomniało na YouTubie. A wydaje mi się, że te cienie też są godne uwagi, chociażby ze względu na to, że jest bardzo, bardzo szeroka gama kolorystyczna. Zacznę sobie najpierw od łuków, ponieważ ich brak najbardziej mnie <laughs> obecnie razi. Dzięki temu, że tą bazę położyłam najpierw na brwi, dzięki temu też kolor w ogóle tego produktu jest nieco bardziej głęboki. On się po prostu lepiej przylepia, no to jest dość, dość logiczne, mi się wydaje. Celowo tych przodów za bardzo nie wyrysowywałam, ponieważ mam jeszcze bardzo fajny żel do stylizacji brwi, który sprawia, że włoski wyglądają na dużo, dużo gęstsze i nie są właśnie takie równiusieńkie. Ja mam odcień 103, który jest idealnym odcieniem dla blondynek, ale nie tylko. Przechodzę do bazy. Jeżeli chodzi o bazę, to Eyeshadow Primer Smooth Base, długotrwała baza pod cienie. No i ta baza, szczerze mówiąc, ma różne opinie na internecie, zauważyłam, że i pozytywne, i negatywne. Ta baza jest dość, powiedziałabym, taka gąbczasta, troszeczkę jak taka ubita baza na ciasto z białka. <laughs> Trochę mi taką konsystencję przypomina. Jest właśnie taka jak gąbeczka. Ale to jest baza bez koloru, to od razu uprzedzam, także ten korektor pod spodem, jeżeli macie jakieś takie właśnie zasinienia czy zaczerwienienia, no to on będzie konieczny. Dream Eyes Eyeliner wyrysuję najpierw dolną linię wodną, a później zajmę się górą. I gdy mam już dolną linię wodną, przechodzę teraz do przyciemnienia zewnętrznej części oka. Jak przymknę, to będzie to dość dobrze widać. Nie podkreślam jakoś bardzo tutaj załamania, ponieważ będę jeszcze tą kredkę rozcierać i będę to robić tak właśnie na okrągło. Nie będę wyciągać jakoś bardzo w koci kształt tego oka. Biorę drobny pędzelek taki typu ołówek i tym pędzelkiem zaczynam to wszystko rozblendowywać.
I od razu wchodzę sobie z tym kolorem na załamanie. Od razu rozblendowuję tą kredkę, ponieważ jeżeli tego już na tym etapie nie zrobię, to później po przyłożeniu cieni niestety wszystko, co położę jako następne, sprawi, że plamy będą tylko większe, więc trzeba już wszystko teraz rozblendować. Przechodzimy do wcześniej wspomnianej paletki z serii City Style, to jest 01, czyli Warm Nude. I tutaj, słuchajcie, zacznę sobie od takiego dość ciepłego koloru, mianowicie takiego pięknego, pięknego rudego brązu. I ten rudy brąz nakładam dużym, puchatym pędzlem na wcześniej nałożoną czarną kredkę. Tak, żeby póki ona jest jeszcze fajna, ciepła i mokra, żeby po prostu ten brąz jak najlepiej mi się tutaj przylepił. Najpierw ruchy wklepujące, następnie takie ruchy lewo, prawo po załamaniu. I następnie zmieniam kolor na ten tutaj taki jaśniejszy i chłodniejszy brąz. No i jaśniejszym brązem podkreślam załamanie nieco mocniej. I to rozdymienie będę chciała wyprowadzić nieco poza załamanie i poza linię oka, więc samo rozdymienie, sam cień już na koniec wyprowadzam nieco w stronę końcówki brwi i dokładam nieco wyżej, żeby maksymalnie stworzyć efekt otwartego oka. Żeby podkręcić trochę kolor tęczówki, wezmę sobie róż z serii Nude Look. Tutaj mam akurat Peachy Nude, bardzo ładny, taki wypiekany róż. I ten róż, słuchajcie, będę nakładać w bardzo niewielkich ilościach pomiędzy czystą skórę a ten pierwszy brąz, żeby troszeczkę po prostu dodać jakiegoś takiego fajnego koloru do tego makijażu. I tutaj pracuję już samą niemalże końcówką pędzla, żeby mieć bardzo dużą kontrolę nad tym, gdzie nakładam ten kolor. Tak jak Wam wspominałam, chcę tutaj dodać nieco metalicznego błysku i będę to robić przy pomocy takich dwóch cieni. Pierwszy z nich, który pójdzie na górną powiekę, jest w odcieniu zieleni. Mamy tutaj kolor dosłownie khaki 08 i żeby uzyskać maksymalny efekt właśnie metaliczności, spryskam taki dość płaski pędzelek uprzednio mgiełką fiksującą z Golden Rose. No i nakładam teraz ten piękny zielonkawy cień na pozostałą ruchomą część powieki, aż do samego załamania.
Makijaż, jak widzicie, no wyszedł nam, tak powiedziałabym, średnio karnawałowy jak na razie, więc żeby dodać troszeczkę więcej jakiegoś fajnego akcentu, to postanowiłam, że zamiast używać klasycznego czarnego eyelinera, użyję jednak tego z drobinkami brokatu. Myślę, że na takiej ciemnej powiece to wyjdzie bardzo fajnie. No i tutaj cały czas będę się jednak trzymać okrągłego kształtu. Górna powieka zrobiona, więc wracam teraz do tego średniego, bardzo ładnego brązu i płaskiego, drobnego pędzelka. I zaczynam od nałożenia tego jasnego brązu, właściwie na całą długość. I tutaj z tym brązem schodzę dość nisko, ponieważ chcę sobie optycznie dość mocno powiększyć oczy. Na pędzel dokładam nieco różu z tej palety wielofunkcyjnej. Mam już dolną powiekę tak dość neutralnie wymodelowaną, więc teraz dołożę tam również nieco koloru i tym razem będzie to cień metaliczny w kolorze 05 Ametyst, czyli taki, no myślę, że fajny, dość chłodny fiolecik. I tutaj zastosuję tą samą technikę, czyli najpierw spryskam pędzel i dopiero potem przejdę do nakładania tego cienia na powieki. To pomoże tak naprawdę w ogóle przetransferować ten kolor na tą dolną powiekę, ponieważ tam już nie dość, że miałam przypudrowaną tą powiekę, a dwa, że nałożyłam tam już jeden matowy cień, więc gdybym chciała taki czysty cień bez spryskania pędzla nałożyć na dolną powiekę, no to prawdopodobnie za wiele go by się tam nie znalazło, nie przykleiło w ogóle tak naprawdę do tej skóry. I tutaj za dużo tego koloru nie będę nakładać, tak naprawdę tylko i wyłącznie przy linii rzęs, dzięki czemu kolor tęczówki będzie podkręcony, ale to nie będzie jakiś taki ciężki akcent. No i co prawda miałam inne plany, ale słuchajcie, tutaj w palecie rozświetlaczy mam taki piękny, rudawy odcień i ten rudy odcień nałożę we wewnętrzny kącik. Warto by było zająć się również rzęsami i tutaj mam tusz Dramatic Lashes. Od razu Wam powiem, że no moim zdaniem to nie jest taki efekt typowo dramatic. Natomiast co nie zmienia faktu, że jest to bardzo, bardzo dobry tusz, ponieważ bardzo ładnie wydłuża i rozdziela. Natomiast no taki dramatic efekt to mi się kojarzy jednak bardziej z mocnym pogrubieniem, bym powiedziała, z bardzo mocnym wydłużeniem, takim na przykład przez dodanie jakichś dodatkowych włókien do tuszu.
Ja takich tuszy, szczerze mówiąc, nie używam, ponieważ ja właśnie wolę taki efekt. Więc jedyne, o co się tak naprawdę w tym przypadku czepiam, no to jest tylko jakby źle dobrana nazwa, ponieważ jakby tutaj efekt Dramatic jest tylko w momencie, kiedy nałożymy kilka warstw. A jeżeli nałożymy jedną warstwę, to jest to bardzo po prostu dobry tusz, który ładnie wydłuża i ładnie rozczesuje. No na dolnych rzęsach ten efekt Dramatic jest już zdecydowanie bardziej widoczny, więc pewnie jest to też kwestia makijażu. Gdybym miała bardzo jasne powieki, no to te rzęsy byłyby też dużo bardziej widoczne. Czas na rzęsy. Mam tutaj dwa rozmiary kępek od Golden Rose. Krótsze i nieco dłuższe. Rzęsy są bardzo gęste, więc spodziewam się naprawdę, naprawdę widocznego efektu. I to są rzęski knot free, czyli bezwęzełkowe, bez widocznego zakończenia, więc powinny się idealnie wpasować w moje własne rzęski. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Zacznę sobie od tych dłuższych, żeby zdefiniować na początku nieco lepiej to całe spojrzenie. I zaczynam od przyklejenia pierwszej kępki, jakieś powiedzmy no niecały centymetr od zewnętrznego kącika. I tak naprawdę cały czas na bieżąco będę kontrolować, patrząc się i tutaj w miniaturę na aparacie i do lusterka, czy nie przegięłam. Ale rzęsy są naprawdę gęste, więc podejrzewam, że nie będzie ich tutaj za wiele potrzebnych, bo już widzę, że nawet kilka sztuk robi naprawdę fajny efekt. Natomiast przyznam się Wam, że ja, szczerze mówiąc, za często kępek od Golden Rose w sklepach nie widuję, także wydaje mi się, że teraz, że to jest duży błąd, bo są naprawdę całkiem niezłe. No i już mamy fajny, myślę, efekt. Oddalę Was troszkę. Naprawdę jest duża głębia tego makijażu. Bardzo fajna trójwymiarowość powstała dzięki tym kępkom. Czasami jest tak, że niektóre firmy wypuszczają właśnie dwa, trzy rozmiary, natomiast najkrótsze rzęsy są i tak cały czas bardzo długie. Tutaj na szczęście tego nie ma i można spokojnie przykleić te krótkie rzęsy naprawdę blisko wewnętrznego kącika i nie wygląda to dziwnie jak u jakiejś sztucznej lalki. Mam zrobione oczy, czas teraz na usta i makijaż ust rozpocznę od nałożenia tej bazy, którą wcześniej nakładałam na brwi, <laughs> czyli tym razem zastosuję ją zgodnie z jej przeznaczeniem. Te pomadki z tej serii Nude Look. Ja mam tutaj akurat kolor 03 Rosy Nude, bardzo go Wam polecam, przepiękny. Nawet sam z siebie, jeszcze troszeczkę zaraz wykonturuję sobie te usta, ale sam z siebie jest przecudny, na co dzień ekstra.
Jeżeli chodzi o konturowanie ust, o którym Wam wcześniej wspomniałam, wykonam tą czynność po prostu konturówkami. Nie będę tutaj się bawić spokojnie w żadne bronzery, rozświetlacze i inne historie. <clears throat> Mam dwie konturówki, jedna w kolorze 503, druga w kolorze 510. 510 jest bardziej różowa, a mi zależy na takim naturalnym konturowaniu, więc użyję tutaj 503, która wchodzi bardziej w taką brązową gamę. I jedyne tak naprawdę, na czym mi zależy, to delikatne przyciemnienie zewnętrznych boków moich warg, żeby wydawały się po prostu większe. Ja co prawda na usta nie mam co narzekać, ale jak są delikatnie podkreślone, to też na zdjęciach to ładnie wygląda. One są takie trójwymiarowe, wtedy fajne. Dzięki temu, że też nakładam je na pomadkę, a nie pod, to ten efekt jest bardzo delikatny, bo się idealnie wtapia w tą pomadkę. Mamy właściwie oczy, usta zrobione, brakuje nam jeszcze różu, ewentualnie rozświetlacza, więc wracam tutaj do tego pięknego różu, który nakładałam na górną powiekę jako kolor transferowy, czyli Peachy Nude. Jest to piękny, wypiekany kolor. Z wypiekanymi różami trzeba o tyle uważać, że one są zazwyczaj dość mocne, więc również i tutaj go porządnie najpierw strzepię z pędzla. Natomiast bardzo fajne jest to, że takie róże potrafią dać efekt różu niemalże jak mokry róż, czyli taki nakładany na mokro. I ten kolor również wybierałam w ciemno i uważam, że jest to absolutny strzał w dziesiątkę, ponieważ ten kolor jest przepiękny. I też idealnie koresponduje właśnie z kolorem na ustach. Pod oczami dołożę nieco matowego pudru do konturowania, żeby jeszcze zwiększyć kontrast pomiędzy tym smokey eyes a twarzą. Ten makijaż podoba mi się już w takiej formie, ale jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądać, kiedy dołożymy tutaj jeszcze mieszankę tych dwóch rozświetlaczy z Strobing Highlighter Palette. To jest taka paletka właśnie trzech rozświetlaczy, ten już widzieliście wcześniej w akcji, a teraz wymieszam oba, ponieważ nie chcę w sumie za bardzo definiować tego makijażu ani złotym, ani zbyt różowym rozświetlaczem, więc myślę, że jak je wymieszam, to będzie idealnie. Na razie nałożę na sucho. O, no i wydaje mi się, że nawet tak to będzie w zupełności wystarczająco. Zobaczcie, jaki ten rozświetlacz jest mocny. Troszkę na skronie. Z chęcią bym dodała jeszcze odrobinę dosłownie rozświetlacza, żeby nie przegiąć na łuki brwiowe, ale zanim to zrobię, nałożę tam odrobinkę korektora w kredce z tej serii Nude Look, żeby troszeczkę wyczyścić cały ten łuk. Tym razem posłużę się już jaśniejszym kolorem, czyli 01. Przy okazji rozjaśnię sobie tutaj całą okolicę pod łukiem brwiowym, to też fajny da efekt. No i odrobinka wcześniej wspomnianego miksu na łuk brwiowy.
Odrobina konturowania nosa, ale to wiadomo, opcjonalnie, nieobowiązkowo. Po prostu z czystej ciekawości, jak ta paleta do konturowania się tutaj sprawdzi w tym celu. Żeby utrwalić cały makijaż, oczywiście na sam koniec ląduje mgiełka. Pięknie pachnie. Gotowy makijaż. Jestem bardzo ciekawa, co Wy o nim sądzicie. Czy wyszlibyście w takim makijażu, nie wiem, na Sylwestra, czy na jakiś bal karnawałowy, czy na imprezę firmową, czy to są Wasze klimaty, ponieważ to są zdecydowanie moje klimaty. Ja uwielbiam takie makijaże, uwielbiam takie delikatne, matowe usta, uwielbiam takie właśnie delikatne policzki, bez jakiegoś przegięcia, bez jakiegoś, wiecie, ostrego konturu, za to lubię bardzo, jak mam mocno podkreślone oczy, no i stosunkowo wyrysowane brwi. To są zdecydowanie moje klimaty. Ja się w takim makijażu bardzo dobrze czuję, zwłaszcza właśnie z kępkami, które są super wygodne, które nosi mi się naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o same produkty Golden Rose, czyli głównego bohatera tego odcinku, no to tutaj też za bardzo nie wiem, co mam Wam powiedzieć, ponieważ wszystkie, słuchajcie, mi się sprawdziły, a to się rzadko zdarza, żeby, zwłaszcza w drogeryjnej marce, żeby aż tyle mieć fajnych perełek. Wszystko mi się tu dobrze sprawdziło, zaczynając właśnie chociażby od tej bazy, o której mówiłam na początku, że naprawdę fajnie matuje i pięknie jakby wygładza skórę, co zresztą chyba widać, wydaje mi się. Kończąc na mgiełce, która jak widzicie ma wiele zastosowań, nie tylko jako primer czy fixer, ale również jako taki fajny spryskiwacz do pędzli. Cała ta seria Nude Look również mi się bardzo podoba, ponieważ poza pięknymi opakowaniami tak naprawdę widać, że są to fajne, przemyślane kosmetyki. Pomadki są piękne, mają bardzo ładne kolory, przyjemnie się noszą. Tak samo paletki do konturowania, czy ta paleta wielofunkcyjna jest naprawdę bardzo wielofunkcyjna, jest bardzo przemyślana. Mamy tutaj i bronzer, róż, rozświetlacz i całą fajną paletkę do makijażu oka, którą też jesteście w stanie zrobić sobie brwi. Więc słuchajcie, naprawdę wszystko, autentycznie wszystko mi się tutaj sprawdziło. Również bardzo polecam te korektory. Jak sami widzicie, mają bardzo przyzwoite krycie. Podkłady też wyglądają naprawdę ładnie i faktycznie dają efekt zblurowanej skóry, więc jestem sama w szoku, ale słuchajcie, wygląda na to, że naprawdę wszystkie produkty, które tutaj Wam dzisiaj pokazałam, mi się sprawdziły. Także cieszę się, że akurat na nie postawiłam, że zrobiłam najpierw research i właśnie, że to je wybrałam, bo naprawdę widzę, że trafiłam na naprawdę same perełeczki. Także mam nadzieję, że ten tutorial się Wam przydał, że również się Wam podoba ten makijaż i że jeżeli go spróbujecie odtworzyć, to że również będziecie się w nim tak dobrze czuć, jak ja się w nim czuję. No i widzimy się oczywiście na Instagramie i w kolejnych filmach. Cześć!